Profesor ekonomii, żarliwy patriota, orędownik sprawy polskiej na Zachodzie w czasie powstania listopadowego, dobrowolny wygnaniec, działacz wielkiej emigracji, współpracownik i wydawca dzieł Adama Mickiewicza, człowiek głębokiej przemiany wewnętrznej, nawrócenia i duchowego zmartwychwstania, jawny pokutnik, świecki apostoł emigrantów, duchowy przewodnik zagubionych, opiekun moralnie i materialnie zaniedbanych, wychowawca kapłanów, założyciel zmartwychwstańców. Taki napis widnieje na pamiątkowej tablicy w naszym kościele. Tablicy poświęconej słudze Bożemu Bogdanowi Jańskiemu, świeckiemu założycielowi księży zmartwychwstańców. To o nim wszystkie te słowa. Nie jeden byłby dumny, gdyby choć jedno określenie z tej listy mógłby przypisać sobie. A tu taka litania opisująca jednego, jedynego człowieka, który żył zaledwie 33 lata. Zmarł 2 lipca 1840 roku w Rzymie. Ostatni piątek to kolejna rocznica jego śmierci. W tym kościele tutaj został ochrzczony. Tu, jestem o tym przekonany, urodził się. Tu spędził pierwsze lata swego życia. Naszym zadaniem jest troska o pamięć i pragnienie jego beatyfikacji. Może warto przy tej okazji wspomnieć pewną rzecz. Formą upamiętnienia postaci Bogdana Jańskiego są stypendia jego imienia fundowane przez Fundację Nasza Winnica, szczególnie wyróżniającym się uczniom klas ósmych naszej szkoły. Z nadzieją, że może trafimy w kolejnego Bogdana lub najlepiej w całe pokolenia Bogdanów. Czego może nas nauczyć życie naszego sługi Bożego? Pierwsza rzecz to wielka moc człowieka. Jak wiele może dokonać człowiek swoją mądrością, swoją wolą, swoim chceniem. W człowieku, zapewne każdym, drzemie nieujarzmiona potęga.
Druga rzecz związana jest z pierwszą. Otóż owa nieujarzmiona potęga potrzebuje kierunku, drogowskazu, światła, bo bez kierunku, drogowskazu, bez światła człowiek może stać się bombą atomową. Z kierunkiem, drogowskazem i światłem ta sama moc człowieka może służyć jak elektrownia atomowa, dawać energię dla dobra. Sługa Boży Bogdan Jański jest dobrą tego ilustracją. Jego młodość to ciągłe miotanie się, ciągłe szukanie, wieczna pogoń za ideałem i szczęściem i ciągłe niespełnienie, tysiące pomyłek i błędów, gorzki smak grzechu. Nawrócenie przynosi Jańskiemu właściwą drogę i spełnienie. Zajrzyjmy do czytań. Czytanie z księgi proroka Ezechiela zaczyna się od słów: Wstąpił we mnie duch i postawił mnie na nogi. Właśnie duch stawia na nogi. Bez ducha leżysz i kwiczysz, bez ducha miotasz się bez sensu, bez ducha cały ten mecz zwany życiem toczysz sflaczałą piłką. Duch postawił Bogdana Jańskiego na nogi i posłał go jako proroka na swoje czasy. Dzisiejsze czasy potrzebują kolejnych proroków. Ludzi, którzy staną na nogi, po których powieje duch, którzy przyniosą światu i Kościołowi oczyszczenie, przyniosą nową wiosnę. Dzisiejsze czasy potrzebują swoich proroków. Czy znajdą ich w Tobie, we mnie? Z jednej strony rodzić się mogą wątpliwości, bo świat sprzyja obecnie raczej temu, co miękkie i bezpłciowe. Z drugiej strony historia lubi się powtarzać, a w historii ilekroć Kościół przeżywał kryzys i upadek, tylekroć pojawiali się wtedy posłani przez Boga ludzie święci. Święty Benedykt, Franciszek, Dominik, Ignacy Loyola i tylu na świecie.
Ilekroć Kościół w Polsce był w kryzysie czy ucisku, tylekroć pojawiali się Boży mężowie. Ksiądz Blachnicki, kardynał Wyszyński, Jan Paweł II, wcześniej Honorat Koźmiński, brat Albert Chmielowski czy nasz Bogdan Jański. Wołajmy o tych ludzi, prośmy Boga, niech przyjdą. A może już są? Dzisiaj troje dzieci przy naszej chrzcielnicy przyjmie sakrament Chrztu Świętego. Jak kiedyś przed laty chrzest ten przyjął tutaj Bogdan Jański. Może te dzieci to właśnie ci prorocy, na których czekamy. Nie chodzi tu o wielkość i sławę. Chodzi o to, by te dzieci wyrosły na dobrych ludzi, sercem wrażliwym na ludzką biedę i otwartymi na Boga. Gdy tacy ludzie wypełnią świat, nie straszne będą trudności, nie straszne będą żadne kryzysy. Niby niewiele, a tak dużo. Serce wrażliwe na ludzką biedę i otwarte na Boga. Amen.